Hej, witam wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. Jak już dobrze wiecie, dzisiaj wychodzi film dokumentalny Seleny Gomez pod tytułem My Mind and Me, którego nie miałam jeszcze okazji obejrzeć, ale zaraz się za to zabieram. Jako taki przedsmak i formę promocji dostaliśmy wczoraj wywiad z Seleny dla Rolling Stone. Już w dwa tysiące dwudziestym roku pisałam Wam, że stan zdrowia Seleny nie jest najlepszy, że nie ma siły wstać z łóżka, przez to często odwołuje występy i ma depresję i myśli samo hmm, hmm. W dwa tysiące dwudziestym roku, wtedy kiedy wszyscy próbowaliście mi wmówić, że z Seleną jest okej i że ja specjalnie to zmyślam. Mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok i Selena sama potwierdza, że było z nią bardzo źle. Post podlinkuję Wam w opisie, gdybyście chcieli nadrobić. Selena w wywiadzie dla Rolling Stone bardzo się otworzyła i o dziwo pierwszy raz tak bardzo wchodziła w szczegóły, ale żeby dowiedzieć się więcej, to oglądajcie dalej. W rozmowie zdradziła, że na przestrzeni ostatnich kilku lat leczyła się w aż czterech ośrodkach. Cytuję: Myślę, że kiedy zaczęłam wchodzić we wczesne lata dwudzieste, zaczęło się robić u mnie naprawdę mrocznie. Zaczęłam dostrzegać, że nie mam kontroli nad tym, co czuję, czy co robię, co jest złe i czy dobre. Zaczęło się od depresji, a potem przeszło w izolację. Wtedy po prostu nie mogłam się ruszyć z łóżka, nie chciałam, żeby ktokolwiek ze mną rozmawiał, moi przyjaciele przynosili mi jedzenie, bo mnie kochają, ale nikt z nas nie wiedział, co mi jest. Czasem leżałam w łóżku tygodniami, a zwykłe schodzenie po schodach powodowało, że brakuje mi tchu. Myślałam, że świat byłby lepszy, gdyby mnie na nim nie było. To jest dokładnie to, o czym Wam pisałam w poście i później bardzo, bardzo długo wyjaśniałam, że to właśnie między innymi dlatego Selena przekładała wywiady czy promocje, bo zwyczajnie nie była w stanie pracować. W dwa tysiące osiemnastym roku przeszła epizod psychotyczny, w którym słyszała głosy i została zdiagnozowana z chorobą dwubiegunową. Powiedziała też, że z powodu leków, jakie przyjmuje po przeszczepie nerki oraz tych, które pomagają jej w wyleczeniu zdrowia psychicznego, jest duże prawdopodobieństwo, że nie będzie mogła mieć dzieci. Dodała też, że po premierze dokumentu zamierza zniknąć z social mediów na jakiś czas. Na pewno nie na taki długi, bo na przyszły rok zapowiedziała również nowy album. I trzeba przyznać, że przyznawanie się do tego wszystkiego, przez co przechodziła, wymaga odwagi i dobrze, że jest bardziej szczera z ludźmi. I do tego momentu byłam bardzo pozytywnie zaskoczona wypowiedzią Seleny. Nie podobały mi się natomiast trzy kwestie, które teraz wymienię.
To było takie głupie, ale naprawdę myślałam, że mój świat się skończył. Nigdy nie wpasowałam się do grupy fajnych dziewczyn, które były celebrytkami. Moją jedyną przyjaciółką w branży tak naprawdę jest Taylor Swift, więc pamiętam, że czułam, że po prostu nie pasuje. Wydawało mi się, że wszyscy wokół mnie żyją pełnią życia. Co jak co, ale Selena jest osobą, która lubi, kiedy się o niej mówi i od zawsze otaczała się sławnymi koleżankami z biznesu, czy to na przykład sławnymi chłopakami, z którymi wchodziła w bardzo publiczne związki. Nie wydaje mi się, że Selena jest osobą, która nie pasuje do tego świata, bo sama wybrała taką drogę i idzie nią przez lata. Ale okej, niech jej będzie, że jest inna i odstaje od reszty, skoro tak chce. Drugą kwestią, która nie szczególnie mi podpasowała, jest to, że Selena w wywiadzie powiedziała, że przez dwa dni czuła się źle po tym, jak ktoś nawiązał do niej w rozmowie, a kiedyś przeżywałaby to miesiącami. Na koniec dodała, że postanowiła jednak zrobić coś dobrego i pokazać, że jest miła. Ludzie bardzo usilnie próbują wmówić mi, że nie chodziło tutaj o Hailey, tylko o Britney, ale jest kilka powodów, dla których na sto procent mówiła o Hailey. Po pierwsze, Rolling Stone na swoim oficjalnym Twitterze sami napisali, że odniosła się do podcastu Hailey, Call Her Daddy i ich wspólnych zdjęć. Po drugie, wszystkie media piszą, że wypowiedziała się pierwszy raz na temat podcastu z Hailey i cytują tą wypowiedź. Gdyby rzeczywiście mówiła o kimś innym, to myślę, że media raczej nie powielałyby ciągle tego samego błędu. Po trzecie, postanowiła zrobić coś dobrego i pokazać, że jest miła mimo sytuacji, no to raczej wiadomo, że chodziło jej o wspólne zdjęcia z Hailey, które wyszły zaraz po podcaście. Nie mogła mówić o Britney, skoro sama Britney mówi, że nie miała na myśli Seleny w swojej wypowiedzi, a między nimi nie było ani jednej miłej interakcji od czasu, kiedy Britney ją zablokowała i skrytykowała ją. I skoro już sobie wyjaśniliśmy, że mówiła o Hailey, to może przejdźmy do tego, dlaczego ta kwestia mi nie pasuje. Selena i Hailey obie twierdzą, że ruszyły naprzód, że nie ma między nimi dramy, złej krwi i czego dowodem miało być te wspólne zdjęcia. Hailey w podcaście nie powiedziała ani jednej rzeczy, która mogłaby być przykra dla Seleny. Powiedziała, że ma do niej szacunek, że wszystko sobie wyjaśniły i że życzą sobie jak najlepiej. Więc po czym tak naprawdę Selena mogła czuć się źle? Przecież o tym, że Hailey się wypowie, wiedziała naprawdę dawno temu, skoro zdjęcia na gali były ustawioną akcją marketingową. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to odsyłam Was do poprzedniego podcastu. W każdym razie Hailey nie powiedziała nic, co mogło ją urazić, wręcz przeciwnie, wypowiedziała się bardzo ostrożnie, z szacunkiem. A dwa, że skoro nie ma między nimi dramy i sprawa jest zamknięta, to po co to dalej ciągnąć?
Przypominam, że to już drugi wywiad, w którym odnosi się do sprawy. Wcześniej została zapytana o zdjęcia z Hailey i powiedziała, że to nic takiego i nie ma o czym mówić. Skoro nie ma o czym mówić, to po co dalej na ten temat rozmawiamy? I trzecia kwestia, która niekoniecznie mi się podoba. Selena powiedziała też, że od zawsze chciała w wieku dwudziestu pięciu lat mieć męża i dziecko, a teraz ma trzydzieści lat i jest bardzo daleko od obu kwestii, co ją frustruje i sprawia, że czuje, że jej życie nie ma sensu. Znalazłam jej wypowiedź z dwa tysiące dwunastego roku na ten temat i faktycznie nie kłamała. W wieku dwudziestu pięciu lat chcę mieć męża i dzieci. Oczywiście zależy mi na karierze i sukcesie zawodowym, ale najbardziej cenię sobie rodzinę. I okej, nie ma w tym nic złego. Myślę, że każdy z nas ma jakieś plany na przyszłość i liczy na to, że w pewnym momencie, raczej wczesnym swojego życia, weźmie ślub. Ale fakt, że nie udało jej się tego osiągnąć do dwudziestego piątego roku życia, raczej nie oznacza, że jej życie nie ma sensu i że jest do dupy. Dlatego mówiłam Wam, że Selena urządziła sobie ślub z samą sobą na trzydzieste urodziny, co sama potem potwierdziła i nie powiem, nie jest to do końca normalne. Selena ma w pewnym sensie obsesję na tym punkcie i między innymi dlatego też jest cięta na Justina i Hailey, bo im się udało i są małżeństwem od czterech lat. Wydaje mi się, że powinna się skupić na pozytywnych aspektach w swoim życiu, na przykład tym, że odniosła duży sukces w tak młodym wieku, czego może jej pozazdrościć wiele osób. W każdym razie fajnie, że tak się otworzyła i była to ciekawa zapowiedź przed dokumentem. A teraz zabieram się za oglądanie i odezwę się do Was w podcaście z przemyśleniami. Z tego, co słyszałam, to podobno jest jakaś drama na temat tego, jak przyjaciółki Seleny ją traktują i że kilka razy wypowiedziała się na temat Justina niepotrzebnie w tym dokumencie, czego jeszcze dokładnie nie wiem. Jak obejrzę, to dam znać i konkretnie się na ten temat wypowiem. A wy dajcie mi znać w tym czasie, co myślicie o całym wywiadzie i o tym, co powiedziała Selena, bo jestem ciekawa waszej opinii i nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się przy następnym podcaście.